Siemanko, z tej strony Luke i zapraszam Was dzisiaj nie, nie na FIFA. Pogramy dzisiaj sobie w grę Kung Fury. Jestem na jakiejś podstawie jakiegoś tam filmu. Oczywiście można go na YouTubie znaleźć. Gra jest bardzo prosta, gramy tylko dwoma przyciskami R jeden, R dwa. Można grać strzałeczkami oczywiście tak samo, znaczy D-padem, prawo, lewo, ale klawiszami R jeden, R dwa bardzo lepiej, lepiej się gra i łatwiej. W trzech próbach, w trzech próbach spróbujemy pobić nasz personal best, czyli pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt. Tak więc zaczynamy. Gra jest niby prosta, no ale jak widać na początku, potem już jest po prostu poziom ciężki. Trzeba się skupić dokładnie. Bach, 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 bach. Nie wiem, czy mi się to uda w tych trzech próbach, ale widzę, że początek jest znakomity, znakomity. Aj, mis miał, no niestety pierwsze trafienie. Bach, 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 szybciej, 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 no i drugi. Babeczkę tutaj na trzy hity. Bach, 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 pięknie. No nie mogę, nie, nie mogę nie trafiać. Nawet nie wiem, jaki mam wynik. Jest tak skupiony. No i trzeci, no tylko dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta pierwsza próba, no bardzo słaba. Tak więc zaczynamy drugą próbę. Druga próba. Czy nam uda się pobić bez personal? Zobaczymy. Zaczynamy. I już widzę na tarczy tutaj jakichś ninjów, znaczy ninjów to są jacyś S S-mani, nie wiadomo co to jest. Skupienie pełną parą. osiemnaście bonus. Trzeba pobić swój rekord bonusu, bonus, który miałem chyba sześćdziesiąt pięć. No ale bardzo... O, teraz poszły dobre hity. Już się gubię, już nie wiem kogo mam uderzać teraz, jest czterdzieści siedem. No i błąd. Za dużo już przeciwników jest. Ale jakoś ogarnęliśmy to. Już roboty są.
Jakoś wyszliśmy z tego. A i drugi strzał. I trzeci, no trzydzieści cztery tysiące sto trzydzieści. Słabo, słabo. Uff, skupmy się trochę teraz. Ostatni, ostatnia szansa, żeby pobić personal best. pięćdziesiąt trzy tysiące wystarczy. Także do trzech razy sztuka. Czas. Start. Początek, jak widać, jest bardzo łatwy, ale dosłownie minuta gry i poziom wzrasta niemiłosiernie. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Trzeba dobrze sobie rozlokować tych przeciwników, żeby wiedzieć potem, kogo uderzać. No i miss. Ale jest trzydzieści pięć jak na razie. Widzę, już zaczynają tutaj roboty się pojawiać. Pierwszy strzał. Drugi. Tylko siedemnaście tysięcy. Już mi ucho odpada od, po prostu od tego dźwięku tej gry. Jest tak głośno w tej słuchawce. No nie, dwadzieścia pięć tysięcy. Jeszcze raz spróbujemy. Czwarta próba. Czwarta próba. Zrobimy sobie pięć prób, a może i z sześć. Musimy pobić w końcu personal best. dwadzieścia dwa. dwadzieścia cztery. Dobra, babeczkę teraz. Gościa podwójnie, babeczka. Ninja. Babeczka, gościu, ninja, ninja, babeczka, gościu. Jest czterdzieści trzy. Jest już roboty się widzę pojawiają. Miss. Ajajajaj, drugi miss. I jeszcze strzała dostałem. Trzeci miss. Drugi strzał. Nawet nie ma trzydziestu tysięcy, trzydzieści tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Jeszcze jedna próba, jeszcze jedna próba. Uff, to już chyba piąta. Jedziemy. pięćdziesiąt trzy tysiące teraz. Na strzała. Nie za szybko, to było troszkę za szybko, ale udało się gościa jeszcze ściągnąć. No, dobrze, dobrze. No nie, kolejny miss. Widzę, trzeba bonusa ładować. Drugi strzał. Oj, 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 najsłabsza runda.
Lej go. Tak kątem oka, że dopiero dziesięć tysięcy punktów, a jeszcze mam tylko jedno serce. Trzeba się skupić, bo widzę już roboty tutaj idą. No i koniec, dwadzieścia jeden tysięcy osiemdziesiąt, jeszcze jakieś tutaj widzę trofeum, ale ja, to tam, po co mi to trofeum? Siódma próba, miał być trzy, już jest siedem, zrobimy dziesięć. Pięknie. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, babki się jeszcze pokazują. Ninja. Podwójny, potrójny hit. Raz, raz, trzydzieści pięć. Miss. Nie wiem, jak ja to zrobiłem teraz tego kombosa. Pięknie, pięknie, dobrze, dobrze. A i robot mi chyba kopnął. No miss, no ajajajaj, za szybko. Nie, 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 czterdzieści trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Jeszcze ósma próba, jeszcze ósma próba. W dziesiątej się uda.
Kung Fury.
Obiecuję, że się uda, no jak się nie uda, no to trudno. To się nie uda. pięć, sześć. Może jakimś tutaj sposobem ich zrobimy. Oj, nacisnąłem bumper, ale no gościu stał jak wryty bardzo dobrze. Byłaby strata bonusa. Widzę, babki się mi tu zbliżają. Ninja, ninja, babka. Bach, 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 bach. Roboty. A i dopiero pierwszy stracony. Serce.
Drugie. Czy będzie rekord? Chyba będzie rekord. Uda się? Uda, jest! Jest rekord pięćdziesiąt trzy pięćset siedemdziesiąt w ósmej próbie. Spróbujemy jeszcze to dziewiątej pobić. pięćdziesiąt trzy pięćset siedemdziesiąt, bardzo no, słabo jest jeszcze. Teraz walimy na pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jeszcze zostanie nam jedna próba. Emocje lepsze niż w FIFA. Mis. Mis. Trzeci i strzał. Kurde, nie ten przycisk. Trzeba zbierać bonus od początku. Ajajajajaj, nie tak, nie tak, nie tak. Za szybko, za szybko, drugi strzał. Ajajaj, dobrze, dobrze, dobrze. No i koniec, i ostatnia próba przed nami. Dziesiąta próba, żeby pobić ten rekord na pięćdziesiąt pięć tysięcy minimum. I zaczynam teraz. Może jakiegoś haka tutaj zagramy. A widzę, że od niego prawie same mi tam nie idzie. O, jakiś idzie jeden. Patrz, pach, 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 pach. Pięknie. I teraz gościu podwójnie raz, raz. I podwójnie gościu i ninja. Jest dobrze, jest dobrze. I babka. Dobry hit. Aj, trafiłem za szybko, za szybko chciałem. Aj, drugi strzał. No i koniec, koniec, dziesiąta próba, no i koniec. Udało się pobić, ale ledwo, ledwo pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt, tylko pięćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt punktów więcej niż zaplanowałem. No nic, bardzo ciekawa gra, na taka na odstresowanie. FIFA, no FIFA nie tylko FIFA jest, można jeszcze sobie coś innego pograć, no także myślę, że się Wam filmik spodobał, taki troszeczkę ten filmik relaksujący dla mnie i dla Was, bo trzeba się zrelaksować przed kolejnym meczem FIFA, potem durny, durny awans. Także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie, udostępniajcie, trzymajcie się i cześć.